No to cześć, słuchajcie, tu mam spalonego hubiaka. Zobaczymy, jak ten zwęglony hubiak będzie nam się zachowywał przy krzesaniu. Spróbujemy najpierw jedną z technik krzesania, czyli bierzemy krzesiwo, trzymamy w ten sposób, bierzemy kawałek krzemienia i próbujemy zrzucić iskierkę. Zobaczmy, za którym razem się uda. Tym krzemieniem nie idzie, ale już widzę, już jest iskierka. Zobaczcie, jak to ładnie, szybko się taki żar rozprzestrzenia.
Dobra. Okej. Dobra.
No teraz spróbujemy z błyskoporkiem. I teraz inną technikę zaprezentuję. Będę krzesał bokiem, czyli trzymam w lewej ręce tym razem krzemień i krzeszę w ten sposób. Tak, żeby sobie pudełka nie wywalić. No już mamy żar? Nie, jeszcze nie mamy. Nie, mamy, już się zajęło. Wystarczy czasami iskierka i to już zaczyna pięknie się tlić. Tak więc dwie techniki pokazałem Wam, czyli uderzamy krzemieniem większym w ten sposób. O, zobaczcie, jak to zaczyna się w tych miejscach, gdzie spadła iskra, tlić. Druga technika, w lewą ręce krzemień i krzeszemy w ten sposób. Technika, którą Wam pokazywałem na filmie wcześniejszym, jest trudniejsza, bo trzymamy w lewej i staramy się zrzucać iskrę na tlącą się hubkę. A tymczasem pozdrawiam Was, chodźcie po polach, zbierajcie kamienie. Możecie też zakupić krzesiwo. No i Nie ma jak to iść do lasu i rozpalić tą metodą ogień. Tymczasem pozdrawiam Was, a ja tutaj muszę zagasić to pudełko.